Wyobraź sobie to. Wchodzisz do tętniącego życiem zgromadzenia miejsca, gdzie głosy nakładają się na siebie w nieskończonym szczebiotaniu, gdzie śmiech wypełnia powietrze, a ludzie zdają się być całkowicie pochłonięci swoimi społecznymi interakcjami. Są uśmiechy, uściśnięcia dłoni i żywe rozmowy. To scena, którą wielu opisałoby jako esencję ludzkiego połączenia. Wydarzenie, na którym ludzie wzmacniają swoje więzi społeczne i oddają się temu, co uważają za znaczące relacje. Teraz skieruj swoją uwagę na samotną postać stojącą na obrzeżach. Nie wydają się ani zdenerwowani, ani niezdarni czy samotni. Zamiast tego sprawiają wrażenie całkowicie obojętnych na cały spektakl przed nimi. Są zagłębieni w myślach. Ich umysł zajęty czymś znacznie bardziej interesującym niż drobne rozmowy i uprzejmości. Podczas gdy inni prowadzą beztroskie pogawędki, ta osoba pozostaje obojętna, nie interesująca się błahymi rozmowami ani energią, która zdaje się fascynować resztę tłumu. Dlaczego inteligentni ludzie często wydają się wyobcowani z życia towarzyskiego? Czy to arogancja, introwersja, czy coś znacznie głębszego? Czy inteligencja prowadzi naturalnie do preferencji dla samotności? A jeśli tak, to dlaczego? Dziś zbadamy głębokie spostrzeżenia Arthura Schopenhauera, jednego z najbardziej genialnych i nietypowych filozofów XIX wieku. Jego spojrzenie na inteligencję i życie społeczne kwestionuje wszystko, do czego zostaliśmy przyzwyczajeni. Na koniec tego filmu zrozumiesz, dlaczego wysoce inteligentne osoby często nie znajdują żadnej wartości w interakcjach społecznych. Ostateczne objawienie będzie najgłębsze ze wszystkich. Jedno, które może na zawsze zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje własne relacje. Schopenhauer argumentował, że inteligencja i samotność są ze sobą głęboko splątane. Im bardziej inteligentna jest osoba, tym mniej czuje potrzebę polegania na interakcjach społecznych w poszukiwaniu stymulacji lub walidacji. Dzieje się tak, ponieważ ich umysły są naturalnie bogate w myśli, idee i wewnętrzny dialog, które czynią zewnętrzne rozproszenia niepotrzebnymi. W swoim przełomowym dziele Świat jako wola i przedstawienie wyjaśnia, że przeciętny człowiek szuka towarzystwa, ponieważ ich umysł jest pusty, gdy pozostaje sam. W przeciwieństwie do tego, wysoce inteligentne osoby mają wewnętrzny świat tak rozległy, że samotność staje się źródłem przyjemności, a nie samotności. To stawia ważne pytanie, czy interakcja społeczna jest naprawdę konieczna do szczęścia, czy też jest to coś, w co po prostu zostaliśmy nauczeni wierzyć? Od dzieciństwa mówiono nam, że nawiązywanie przyjaźni, bycie towarzyskim i angażowanie się w relacje z innymi są kluczowe dla naszego dobrostanu.
Wierzono, że ci, którzy preferują samotność, w jakiś sposób tracą życie. Jednak historia mówi coś innego. Niektórzy z najgenialniejszych umysłów, Isaac Newton, Nikola Tesla, Emily Dickinson, Franz Kafka, a nawet Schopenhauer, wybrali dystansowanie się od zgiełku społeczeństwa. Czy byli nieszczęśliwi, czy po prostu rozumieli coś, czego większość ludzi nie dostrzega? Schopenhauer postrzegał towarzyszenie innym nie jako wrodzoną potrzebę człowieka, ale jako sposób na ucieczkę dla tych, którzy brakują głębi. Uważał, że osoby pragnące ciągłej interakcji robią to, ponieważ nie mogą znieść ciszy w swoich umysłach. Dla niego większość rozmów jest wypełniona bzdurami, plotkami i bezsensownymi wymianami, które nie mają żadnego realnego intelektualnego lub osobistego celu. W przeciwieństwie do tego, osoba inteligentna jest samowystarczalna, nie szuka towarzystwa z konieczności, ale wybiera je selektywnie, kiedy i jeśli służy wyższemu celowi. Ale zatrzymajmy się na chwilę, aby się zastanowić. Czy kiedykolwiek czułeś się wyczerpany po interakcjach społecznych? Czy zauważyłeś, że podczas gdy inni zdają się czerpać energię z towarzystwa, ty często czujesz się wyczerpany, jakby twoja energia była wyczerpywana, a nie odnawiana? Jeśli tak, nie jesteś sam. Wiele osób o wysokiej inteligencji zgłasza poczucie oderwania od tradycyjnych struktur społecznych. Nie dlatego, że nie lubią ludzi, ale dlatego, że dostrzegają iluzję społecznej konieczności. Niektórzy mogą twierdzić, że ludzie są z natury istotami społecznymi, że ewoluowaliśmy, by polegać na grupach dla przetrwania i dobrostanu emocjonalnego. To prawda w pewnym stopniu, ale Schopenhauer miał inne zdanie. Wierzył, że podczas gdy struktury społeczne są użyteczne w sprawach praktycznych, takich jak handel, współpraca i przetrwanie zewnętrzne, niekoniecznie prowadzą do wewnętrznej satysfakcji. W rzeczywistości twierdził, że nadmierne towarzystwo często stanowi odwrócenie uwagi od prawdziwego osobistego rozwoju. Porównał ludzi do pustych naczyń. Ci o niewielkiej głębi intelektualnej potrzebują zewnętrznego wkładu, rozmów, rozrywki, społecznej walidacji, aby czuć się kompletnymi. Jednak ci, którzy posiadają bogate wewnętrzne światy, nie potrzebują tych rozproszeń. Ich myśli, pomysły i kreatywność dostarczają im niekończącego się źródła zaangażowania, co sprawia, że samotność staje się nie tylko pożądana, ale wręcz niezbędna dla ich intelektualnego i emocjonalnego dobrostanu. Ten pomysł podważa jedno z najgłębszych założeń nowoczesnego społeczeństwa, że bycie społecznym jest wrodzoną cnotą. Ale czy rzeczywiście tak jest? Czy jest to po prostu sposób na unikanie dyskomfortu związanym z byciem sam na sam ze swoimi myślami?
Schopenhauer dostrzegał również inny problem z życiem społecznym, taki, który inteligentne jednostki szybko rozpoznają. W interakcjach społecznych istnieje nieunikniony element konformizmu. Ludzie biorą udział w przewidywalnych dyskusjach, przestrzegają norm społecznych i tłumią swoje prawdziwe ja, aby pasować do otoczenia. Z drugiej strony wysoce inteligentne osoby często są niechętne do tego. Preferują autentyczność ponad akceptację, głębię ponad powierzchownością i prawdę ponad grzecznością. Ta odmowa konformizmu sprawia, że stają się outsiderami, ludźmi, którzy nie pasują do tradycyjnych oczekiwań społecznych. To wyjaśnia, dlaczego tak wielu genialnych myślicieli zostało źle zrozumianych, odizolowanych, a nawet opisywanych jako trudni czy aspołeczni. To nie tak, że gardzą społeczeństwem, ale raczej widzą przez jego iluzję. Dostrzegają, że wiele z tego, co ludzie nazywają połączeniem, to często tylko ciąg wyreżyserowanych interakcji, które są napędzane bardziej nawykiem niż prawdziwym znaczeniem. Ale oto prawdziwe pytanie. Jeśli inteligentni ludzie naturalnie dążą do samotności, czy to oznacza, że życie społeczne nie ma dla nich żadnej wartości? A może istnieje sposób, by zaangażować się w społeczeństwo w sposób, który jest znaczący i satysfakcjonujący? Tutaj wchodzi w grę najpotężniejszy wgląd Schopenhauera, który szczegółowo zbadamy, kontynuując naszą dyskusję. Ostateczne objawienie będzie najbardziej przekształcające. Spostrzeżenia Schopenhauera podważają wszystko, co zakładamy na temat wartości życia społecznego. Jeśli wysoce inteligentne osoby nie odczuwają potrzeby ciągłego otaczania się innymi, to co naprawdę napędza ich oderwanie? Czy to tylko preferencja, czy ma to głębszy powód, dlaczego interakcje społeczne wydają się im zbędne, a nawet wyczerpujące? Aby odpowiedzieć na to, musimy zbadać kolejny kluczowy koncept w filozofii Schopenhauera – rozróżnienie między samotnością a osamotnieniem. W jego opinii osamotnienie jest warunkiem, który powstaje z braku spełnienia, podczas gdy samotność jest stanem samowystarczalności. Większość ludzi boi się być samemu, ponieważ kojarzą to z emocjonalną pustką, jednak inteligentny umysł nie doświadcza samotności w ten sam sposób. W rzeczywistości Schopenhauer wierzył, że samotność jest nie tylko korzystna, ale wręcz kluczowa dla tych, którzy szukają mądrości, introspekcji i osobistego rozwoju. Zastanówmy się nad tym przez chwilę. Czy kiedykolwiek byłeś otoczony ludźmi, a mimo to czułeś się całkowicie odłączony od nich? Czy zdarzyło ci się prowadzić rozmowę tylko po to, aby uświadomić sobie, że nie ma ona żadnego realnego znaczenia?
To właśnie jest uczucie, które opisał Schopenhauer, świadomość, że wiele aspektów życia towarzyskiego opiera się na powierzchowności, a nie na prawdziwej intelektualnej czy emocjonalnej więzi. W wielu aspektach społeczeństwo uczy nas, że bycie samemu jest nienaturalne, a izolacja to coś, czego należy unikać za wszelką cenę. Ale Schopenhauer widział sprawę inaczej. Twierdził, że samotność pozwala na najgłębsze formy myślenia i kreatywności, podczas gdy ciągła socjalizacja uniemożliwia prawdziwą introspekcję. Napisał: człowiek może być sobą tylko dopóki jest sam. Jeśli nie kocha samotności, nie będzie kochał wolności, bo tylko wtedy, gdy jest sam, naprawdę jest wolny. Ta idea jest głęboka. Sugestia, że potrzeba interakcji społecznych jest często formą zależności, niezdolnością do bycia sam na sam z własnymi myślami. Przemyślmy niektóre z największych umysłów w historii. Wielu z nich żyło w świadomej izolacji nie dlatego, że nie potrafili się socjalizować, ale dlatego, że odnajdywali głębszą satysfakcję w samotności. Isaac Newton spędził lata w samotności, rozwijając swoje teorie ruchu i grawitacji. Nikola Tesla postanowił pozostać singlem i poświęcił całe życie swojej pracy. Emily Dickinson rzadko opuszczała swój dom, a mimo to stworzyła niektóre z najgłębszych wierszy w historii. Ci ludzie nie byli samotni, byli zanurzeni w bogactwie własnych umysłów. Ale istnieje jeszcze inny powód, dla którego inteligentni ludzie często dystansują się od życia towarzyskiego. Powód, który wykracza poza zwykłe preferencje. Schopenhauer zauważył, że większość ludzkich interakcji jest napędzana nieprawdziwą wymianą idei, lecz oczekiwaniami społecznymi, ego, a nawet ukrytą rywalizacją. Wierzył, że w sytuacjach towarzyskich ludzie często szukają potwierdzenia, a nie prawdy, co może być głęboko frustrujące dla tych, którzy cenią sobie intelektualną uczciwość. Pomyśl o tym w swoim życiu. Ile rozmów prowadzisz, które wydają się naprawdę znaczące? Jak często spotykasz ludzi, którzy są bardziej zainteresowani słuchaniem niż mówieniem? Dla osób wysoce inteligentnych te płytkie interakcje mogą wydawać się stratą czasu. Dostrzegają przez maski, które noszą ludzie, sposób, w jaki dostosowują swoje osobowości, aby odpowiadały normom społecznym, sposób, w jaki unikają głębokich dyskusji na rzecz drobnych rozmów oraz to, jak szukają aprobaty zamiast prawdy. Schopenhauer uważał, że inteligencja naturalnie prowadzi do wyższej świadomości tych społecznych dynamik. Im bardziej osoba staje się ich świadoma, tym mniej jest skłonna w nich uczestniczyć.
Obserwował, że inteligentne osoby często mają trudności ze znalezieniem ludzi, którzy naprawdę je rozumieją nie dlatego, że są aroganccy, ale dlatego, że ich sposób myślenia jest po prostu inny. Widzą świat przez pryzmat, którego większość ludzi nie dostrzega, a w rezultacie często czują się jak outsiderzy. Ale to rodzi trudne pytanie. Jeśli życie towarzyskie jest tak często wypełnione powierzchownością, czy osoby wysoce inteligentne powinny całkowicie się izolować? Czy w ogóle mają jakąkolwiek wartość relacje międzyludzkie? Schopenhauer miał na to subtelną odpowiedź. Nie wierzył, że wszystkie interakcje społeczne są bezsensowne, tylko że większość z nich jest. Sugerował, że kluczem jest selektywność. Inteligentne osoby nie powinny całkowicie unikać życia towarzyskiego, ale powinny być bardzo wybredne w kwestii tego, z kim spędzają czas. Radził, aby poszukiwać relacji opartych na prawdziwym połączeniu intelektualnym i emocjonalnym, a nie na społecznych obowiązkach. Dokonał również ważnego rozróżnienia między różnymi rodzajami samotności. Jest samotność, która prowadzi do wzrostu i refleksji, oraz samotność, która wynika z goryczy lub alienacji. Ta pierwsza jest zdrowa, podczas gdy ta druga może stać się destrukcyjna. Schopenhauer ostrzegał przed pozwoleniem, aby intelektualna wyższość przerodziła się w pogardę dla innych. Wierzył, że prawdziwa mądrość pochodzi z rozumienia natury społeczeństwa przy jednoczesnym zachowaniu dystansu. Jak zatem inteligentne osoby mogą odnaleźć równowagę? Jak mogą cieszyć się samotnością, nie stając się całkowicie odizolowanymi od świata? Odpowiedź leży w ostatnim i najpotężniejszym spostrzeżeniu Schopenhauera, które ujawnia ostateczny powód, dla którego mądrzy ludzie nie przywiązują wagi do życia towarzyskiego i co zamiast tego robią. W rzeczywistości filozofia Schopenhauera prowadzi nas do uderzającego wniosku, który wielu inteligentnych ludzi dostrzega samodzielnie, czy to świadomie, czy nieświadomie. To nie tak, że w pełni odrzucają społeczeństwo, ani że brakuje im zdolności do angażowania się w życie towarzyskie. Raczej dostrzegają fundamentalną prawdę. Większość ludzkich interakcji nie opiera się na substancji, ale na potrzebie, przyzwyczajeniu i warunkowaniu społecznym. To spostrzeżenie zmienia wszystko. Jeśli większość ludzi angażuje się w życie towarzyskie, nie dlatego, że naprawdę pragnie głębokich więzi, ale dlatego, że boi się samotności, to co to mówi o naturze ludzkich relacji. Schopenhauer uważał, że wiele tego, co nazywamy przyjaźnią czy towarzystwem, jest często zakorzenione w wzajemnej potrzebie, a nie w prawdziwym połączeniu. To koncepcja, którą trudno zaakceptować, ponieważ kwestionuje jedno z naszych najbardziej zakorzenionych przekonań, że relacje są z natury wartościowe. Ale Schopenhauer zmusza nas do zadania pytania, czy są naprawdę?
Twierdził, że większość przyjaźni ma charakter transakcyjny. Ludzie zaprzyjaźniają się z innymi niekoniecznie dlatego, że głęboko się z nimi łączą, ale z powodu wspólnych okoliczności pracy, szkoły, wygody. Kiedy te okoliczności się zmieniają, związek często zanika. To dlatego tak wiele przyjaźni rozpada się z upływem czasu. Więź nigdy nie była naprawdę oparta na wzajemnym zrozumieniu. Chodziło o czynniki zewnętrzne, które już nie istnieją. Inteligentne osoby dostrzegają ten schemat i w rezultacie stają się bardziej wybredne w swoich relacjach. Nie inwestują w połączenia, które nie mają głębi ani autentyczności. Ta perspektywa nie jest cyniczna, jest wyzwalająca. Gdy przestajesz szukać potwierdzenia ze strony życia towarzyskiego, stajesz się wolny, by budować relacje oparte na prawdziwej zgodności, a nie na społecznych obowiązkach. Sam Schopenhauer był bardzo sceptyczny wobec pomysłu, że bycie lubianym lub odnoszenie sukcesów towarzyskich jest znakiem inteligencji lub osobistego spełnienia. Zauważył, że najwięksi myśliciele w historii często byli osamotnieni, nie dlatego, że społeczeństwo ich odrzucało, ale dlatego, że wybrali inną drogę. Weźmy na przykład Leonardo da Vinci. Był znany z głębokiej introspekcji, preferując samotność swoich badań od rozproszeń związanych z towarzyskimi spotkaniami. Jego umysł był pochłonięty pomysłami, wynalazkami i niekończącym się dążeniem do wiedzy. Postrzegał interakcje społeczne jako potencjalne odwrócenie uwagi od swojego prawdziwego celu. To samo dotyczyło Nikolai Tesli, który słynnie stwierdził, że nigdy się nie ożenił, ponieważ wierzył, że związki zakłócałyby jego pracę. Ci ludzie nie byli samotni, byli pochłonięci czymś większym niż towarzyszenie innym. Ale czego szukają inteligentni ludzie, jeśli nie społecznej akceptacji? Odpowiedź leży w tym, co Schopenhauer cenił najbardziej – mądrość. Wierzył, że najwyższą formą istnienia jest ta poświęcona dążeniu do wiedzy i samokontroli. Dla tych, którzy myślą głęboko, czas spędzony w kontemplacji jest znacznie cenniejszy niż czas spędzony w bezużytecznej rozmowie. Nie interesuje ich bycie popularnym czy dominującym społecznie. Interesuje ich zrozumienie rzeczywistości na głębszym poziomie. To właśnie tutaj filozofia Schopenhauera przyjmuje jeszcze bardziej radykalny obrót. Zasugerował, że prawdziwa mądrość wymaga formy dystansu nie tylko od życia towarzyskiego, ale także od iluzji, w których żyje większość ludzi. Dla niego przeciętny człowiek jest uwikłany w cykl niekończących się rozproszeń, goniąc status, akceptację i rozrywkę bez zastanawiania się nad przyczynami.
Inteligentne osoby z kolei naturalnie dystansują się od tych rzeczy, ponieważ dostrzegają je takimi, jakimi są, tymczasowe i często pozbawione znaczenia. Zastanów się, jak wiele z życia towarzyskiego kręci się wokół występu. Ludzie starannie kształtują swoje tożsamości, filtrując to, co mówią i jak się prezentują, aby pasować do norm społecznych. Istnieje niewypowiedziana presja, aby dostosować się, być zgodnym, utrzymywać pozory i unikać niewygodnych praw. Ale dla tych, którzy dostrzegają to wszystko, uczestnictwo w takim systemie wydaje się wyczerpujące. Schopenhauer opisał to jako ciężar jasności. Im więcej rozumiesz, tym mniej jesteś w stanie znieść. To nie znaczy, że inteligentni ludzie nigdy nie angażują się w życie towarzyskie. Raczej podchodzą do niego z innym nastawieniem. Nie są do niego przywiązani ani nie definiują siebie przez nie. Postrzegają to jako coś, co czasami może być użyteczne, ale niezbędne dla ich głębszego spełnienia. Dlatego tak wielu intelektualistów woli małe, znaczące rozmowy od dużych spotkań. To dlatego zbliżają się do ludzi, którzy intelektualnie ich wyzwają, zamiast tych, ale tu leży największy paradoks. Podczas gdy inteligentne jednostki często wycofują się z życia towarzyskiego, to także one są w stanie najgłębiej zrozumieć ludzką naturę. Ich samotność nie jest odrzuceniem ludzkości. To próba zrozumienia jej z jaśniejszej perspektywy. Sam Schopenhauer wierzył, że mądrość pochodzi z obserwowania życia, nie będąc w nim całkowicie zanurzonym. Dopiero wycofując się, można dostrzec pełny obraz. Ta idea kwestionuje wszystko, czego uczono nas o znaczeniu życia towarzyskiego. Jeśli głębokie myślenie naturalnie prowadzi do samotności, to być może prawdziwą miarą inteligencji nie jest sukces społeczny, lecz zdolność do bycia samemu, bez uczucia niekompletności. To koncepcja, z którą współczesne społeczeństwo ma trudności, ponieważ przeczy wierzeniu, że więź społeczna jest najwyższą formą spełnienia. Ale Schopenhauer zmusza nas do zadania pytania, czy rzeczywiście? A może zostaliśmy uwarunkowani do wierzenia, że samotność jest nieprzyjemna dla większości ludzi? Zbliżając się do ostatecznego i najpotężniejszego wglądu Schopenhauera, musimy skonfrontować ostateczne pytanie. Jeśli inteligentne jednostki nie dbają o życie towarzyskie, to co cenią ponad wszystko? I jak to spostrzeżenie może zmienić sposób, w jaki podchodzimy do własnych żyć? Ostateczne objawienie będzie najgłębsze ze wszystkich. Jeśli inteligentne jednostki nie przywiązują wielkiej wagi do życia towarzyskiego, to co cenią ponad wszystko?
Co nadaje ich życiu sens, jeśli nie aprobaty, towarzystwa ani uznania innych? Ostateczny wgląd Schopenhauera jest zarówno głęboki, jak i niepokojący. Najwyższa forma spełnienia nie pochodzi z zewnętrznych źródeł, lecz z wnętrza. Twierdził, że ci, którzy szukają szczęścia w życiu towarzyskim, często gonią za ulotną iluzją, podczas gdy ci, którzy rozwijają wewnętrzną głębokość, wiedzę i samodyscyplinę, osiągają coś znacznie trwalszego. U podstaw jego filozofii leży myśl, że ludzkie cierpienie wynika z pragnień, naszego niekończącego się pragnienia uznania, przyjemności i rozproszenia. Większość ludzi, jak zauważył, spędza życie w stanie nieustannego dążenia. Szukają relacji, statusu i rozrywki, wierząc, że te rzeczy przyniosą im szczęście. Ale nawet gdy osiągną to, czego pragną, satysfakcja jest chwilowa. Wkrótce pojawia się nowe pragnienie, a cykl zaczyna się od nowa. Jednak inteligentni ludzie są bardziej skłonni dostrzegać tę iluzję. Zauważają, że prawdziwa satysfakcja nie może być znaleziona w zewnętrznej walidacji, ale w życiu zgodnym z głębszym celem i zrozumieniem. Dlatego często wycofują się z powierzchownych interakcji społecznych. To nie tak, że gardzą ludźmi. To raczej odmowa angażowania się w rozpraszacze, które oddalają ich od prawdziwych dążeń. To spostrzeżenie ma ogromne znaczenie, ponieważ zmusza nas do zadania pytania: co jeśli wszystko, czego nauczyliśmy się o spełnieniu, jest błędne? Co jeśli szczęście nie pochodzi z otaczania się innymi, ale z rozwijania własnego umysłu i duszy? Schopenhauer wierzył, że najinteligentniejsi ludzie nie boją się samotności, ponieważ nauczyli się być w zgodzie ze sobą. Zamiast szukać zewnętrznych bodźców, pielęgnują wewnętrzną bogatość. Czytają, reflektują, tworzą. Dążą do wiedzy nie dlatego, że sprawia, że są społecznie podziwiani, lecz dlatego, że jest to cel sam w sobie. Napisał: im mniej inteligentny jest człowiek, tym mniej tajemnicze wydaje mu się istnienie. Innymi słowy, ci, którzy są głęboko inteligentni i introspektywni, nie postrzegają życia w prostych, powierzchownych kategoriach, tylko kwestionują, analizują i szukają sensu. Dlatego często czują się disconnected od głównego nurtu społeczeństwa, które unika głębokich pytań egzystencjalnych. Ale tutaj Schopenhauer formułuje swoje najsilniejsze argumenty. Samotność to nie tylko preferencja, to wymóg dla tych, którzy poszukują prawdziwej mądrości. Ostrzegał, że bycie otoczonym hałasem społeczeństwa może uniemożliwić jednostce rozwój niezależnego myślenia.
Oczekiwania innych, presja, by dostosować się, ciągłe rozpraszanie. Wszystkie te rzeczy odciągają ludzi od najważniejszej podróży, jaką mogą odbyć, podróży w głąb siebie. Z tego powodu postrzegał samotność nie jako izolację, lecz jako formę wyzwolenia. Uważał, że największe umysły w historii osiągnęły swój potencjał nie poprzez zanurzenie się w życie społeczne, ale przez odsunięcie się od niego. Oddzielając się od zwykłych trosk społeczeństwa, byli w stanie jasno dostrzegać rzeczywistość i poświęcać się wyższym dążeniom. To wszystko podważa to, co nowoczesna kultura mówi nam o życiu społecznym. Ciągle jesteśmy zachęcani do nawiązywania kontaktów, budowania relacji, unikania samotności. Ale Schopenhauer zmusza nas do przemyślenia. Czy to naprawdę jest konieczne? Czy po prostu zostaliśmy uwarunkowani do tego, aby wierzyć, że społeczeństwo boi się samotności? Patrząc na historię, widzimy, że wielu z najbardziej niezwykłych myślicieli, artystów i wynalazców żyło w stanie częściowej lub całkowitej izolacji od życia głównego nurtu. Nie interesowała ich przypadkowa socjalizacja ani bezmyślna rozrywka. Pochłaniało ich coś większego, ich idee, ich praca, ich poszukiwanie sensu. Ale czy to znaczy, że życie społeczne nie ma żadnej wartości? Schopenhauer nie posunął się tak daleko. Zauważył, że relacje międzyludzkie mogą być znaczące, ale tylko wtedy, gdy opierają się na autentycznej głębi intelektualnej lub emocjonalnej. Ostrzegał przed otaczaniem się ludźmi tylko po to, by unikać samotności. Twierdził, że jeśli trzeba wybierać między powierzchownym towarzystwem a samotnością, samotność jest zawsze lepszą opcją, gdzie to nas zostawia. Czy powinniśmy całkowicie zrezygnować z życia społecznego? Niekoniecznie, ale spostrzeżenia Schopenhauera oferują radykalną zmianę perspektywy. Zamiast szukać spełnienia poprzez innych, musimy najpierw znaleźć je w sobie. Zamiast obawiać się samotności, powinniśmy ją przyjąć jako narzędzie do wzrostu i odkrywania siebie. Zamiast gonić za społeczną walidacją, powinniśmy dążyć do wiedzy, mądrości i osobistej doskonałości. To jest ostateczne uświadomienie. Wysoce inteligentni ludzie nie przejmują się życiem społecznym, ponieważ odkryli coś znacznie cenniejszego. Zdolność do niezależnego myślenia, twórczej swobody i istnienia bez potrzeby nieustannego zewnętrznego uznania. Rozumieją, że prawdziwe spełnienie nie leży w obecności innych, ale w pielęgnowaniu się. Teraz pytanie kieruje się do ciebie. Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś zaakceptował samotność jako siłę, a nie słabość?
Gdybyś przestał szukać zewnętrznego uznania i zamiast tego skupił się na swoim rozwoju, ile więcej mógłbyś osiągnąć? Może największe umysły w historii nie były odstępstwami, ale pionierami, a może ścieżka, którą przeszli, ścieżka introspekcji, niezależności i wolności intelektualnej, jest tą, która prowadzi do najgłębszej formy spełnienia. Dziękuję za uwagę.